Hej, witam was ponownie na moim kanale. Kontynuujemy sobie rozgrywkę w Totally Accurate Battle Simulator. Jak widzicie tutaj ktoś mańków wsadził na drzewa, więc drzewa muszą być naprawdę solidne, z tego co mi się wydaje. No i co my możemy tutaj sobie z tymi mańkami zrobić? Spróbuję sobie z tymi mańkami poradzić za pomocą ninży. Jak to tam mańki? Maniek! Tamten się przewrócił na bok. Rzucajcie już. Bo jak ten mamut się w was wpieprzy, tak już pozamiatane. No to jak myślałem. Tamte się gniotą. Dobra, jeszcze raz. Nie, nie, jednak ninja to nie jest najlepszy pomysł. Lepszym pomysłem będzie chyba dwie armatki. Ognia. Ten już nie żyje? Chyba tak. Ten też już pewnie padnie. Maniek, gdzie idziesz? Dobra, my lecimy sobie dalej. Kolejna bitwa. Dobra, w sumie te jednostki tutaj już są dosyć takie nudne, więc tak jak mówię, te przygody sobie zakończę tylko i będę sobie starał jakieś mody pobrać. Co my tu mamy? Mamy wariatów na taczkach, którzy pewnie się rozbiją sami o Mańka. A my sobie tutaj postawimy właśnie tak, zrobimy sobie tą samą metodę, czyli damy sobie tak i tak. I zobaczymy, jak to się spisze. A tutaj sobie postawię... Kogo by sobie tutaj dać? Mnich nie. Dobra, jeden maniek nie żyje, ale tutaj oni się tak nie spisali, jak chciałem, żeby się spisali.
No i się tutaj zaklinowali. Gdzie ty z tą dzidą w poprzek idziesz? No tak jak mówiłem właśnie, że te taczki w terenie zabudowanym to akurat się nie sprawdzają aż tak. Oni się tutaj nie mogą przycisnąć przez te zwłoki. Tutaj gdzieś mu się dzida zaklinowała. O Boże, Boże. Temu wykrzywiło kurna dzidę za... W dupie sobie trzyma dzidę. No i oni tu chyba nie dojdą, więc jeszcze raz. Jeszcze raz. Okej, tutaj sobie daję te... Jak to się nazywa? Nie no, z tarczami nie są potrzebni, bo po co mi tarcze na... Wiesz, kurna, to też jest zły pomysł, żeby dać tutaj... Strzelać. Dobra, mamuty nie żyją. Oni tutaj na tych taczkach teraz powinni dostać pierdziel. Czy mi się wydawało? No nie mam tylko widły. Serio? Przegraliśmy? Trochę chore. Dobra, jeszcze raz, bo tak, no nie da rady. Dobra. Co ja bym sobie tutaj mógł wziąć? A z tej strony jak to wygląda? Aha, moja balista celuje w ścianę. Teraz może zacznie strzelać do Mańka? Maniek się znowu zaklinował. Nie, jednak już mi rozwalił balistę. No dobra. Maniek też nie żyje.
Już to widzę, jak go wyrąbię, nie? No. Nie wierzę, oni tymi kamieniami rzucają i... Jak to będzie? Jak to będzie? Atakować! Ale tutaj ten pozamiatał. Ten mamut żyje jeszcze. Nie, już nie żyje. Ale oni teraz tutaj nie mogą wyjść. Taczka się tam zaklinowała i mi miażdży tych moich. No, no pewnie. Dobra. Czyli dupa. Czasami te walki są naprawdę takie... Trzeba sobie sporo pomyśleć, bo... Jak ci z kosami, oni powinni usiec tutaj właśnie tego Mańka, nie? Ale podejrzewam, że go nie usieką. Nie, jednak go usiekli. Tego Mańka też usiekli. I teraz ci z kamieniami będą w nich pizgać pewnie jak posrani. Ten się tu zaklinował. Czego tu więcej nie ma w sumie. Trzeba czekać, aż Maniek zniknie. I został tylko ten jeden. Nie no, dwóch, dobra. Więc kosę mu w żebro. Okej, wygrane. W tym odcinku to już tyle. Troszeczkę mi zeszło tej mapie, więc widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Pozdrawiam, do usłyszenia, hej.